Witam serdecznie Państwa. Zacznę od takiego obrazka. Ja pokazuję bardziej oczywiście do kamer niż do Państwa. Widzicie to. To jest praktyczny rezultat naszej skutecznej walki z inflacją. My dzisiaj się cieszymy i mamy powody z kolejnego odczytu, jeśli chodzi o inflację we wrześniu. To jest oczywiście jeszcze prowizoryczne, ale byłby to wrzesień, byłby to kolejny miesiąc z inflacją poniżej 3%. Czasami wydaje się, że słowo inflacja, niska inflacja, że to są abstrakty, że to nie ma większego wpływu na życie ludzi. A to, co pokazałem, to jest tak zwany wzrost dochodu rozporządzalnego w polskiej rodzinie. Tak wyglądają ostatnie lata. Jak widzicie, taka sinusoida bardzo nieszczególna, a to jest okres naszych rządów. Ten dochód rozporządzalny to są pieniądze w kieszeni każdej polskiej rodziny, już po zapłaceniu podatków. Ten wzrost jest dość radykalny i on jest spowodowany trzema czynnikami. Po pierwsze, tak jak już o tym wspomniałem, spadkiem inflacji, a więc związany jest z końcem drożyzny. To jest dla nas wszystkich powód do największej satysfakcji, tak jak o tym już mówiliśmy, także publicznie. Tę obietnicę wyborczą traktowaliśmy najbardziej serio i wiedzieliśmy, że będzie najtrudniejsza do zrealizowania. Odejście od tej gnębiącej miliony ludzi w Polsce drożyzny za czasów PiS-u. Skończyło się. Mamy sytuację pod kontrolą i inflacja poniżej 3%. Nie incydentalnie, ale kolejny raz. To jest bardzo wyraźny sygnał, że rzeczywiście odpowiedzialnie można powiedzieć koniec drożyzny. I równocześnie mamy największy, bo ten wykres, jaki pokazuję z taką dumą, to jest największy w historii procentowy wzrost tego dochodu rozporządzalnego, czyli tak naprawdę realna zmiana nie w statystykach, właśnie po liczeniu podatków, realna zmiana w budżecie każdej polskiej rodziny. I ja wiem, że czasami to jest irytujące, kiedy władza jest z siebie zadowolona. Ja nie jestem z nas zadowolony, nie o to chodzi. Ale naprawdę w ciągu półtora roku uzyskać ten efekt dzięki niższej inflacji, wyższym wynagrodzeniom, realny wzrost wynagrodzeń jest też najwyższy z możliwych i no, wyraźnie wyższym świadczeniom socjalnym, które wreszcie Polskę uczyniły no, krajem powyżej średniej europejskiej, jeśli chodzi o pomoc tym, którzy tej pomocy po prostu obiektywnie potrzebują. Te trzy składowe, niska inflacja, wzrost wynagrodzeń i wzrost świadczeń socjalnych właśnie przyczyniły się do rekordowego wzrostu, jeśli chodzi o ten tak zwany dochód rozporządzalny. To jest rzeczywiście powód do satysfakcji, chociaż wszyscy będziemy chcieli więcej i to zrozumiałe i nad tym będziemy cały czas pracować. Jeśli mówimy o pieniądzach, to też dziękuję za ten projekt i dziękuję też odwagi panu ministrowi Andrzejowi Domańskiemu, bo to trochę odwagi trzeba. Mówię o projekcie opodatkowania banków. To ma paradoksalnie bezpośredni związek z tym, o czym mówiłem przed chwilą. Jeśli nasze państwo ma być państwem, które opiekuje się słabszymi, które gwarantuje wyższe zarobki i jeśli ma być państwem, a jesteśmy państwem, które ma być bezpieczne, a więc wymaga to gigantycznych inwestycji w naszą armię, to powoduje, że potrzebujemy po prostu więcej pieniędzy. Taka jest brutalna prawda. I bardzo chcemy uniknąć obciążania polskich rodzin jakimiś wyższymi składkami czy podatkami. To chyba też zrozumiałe. I to jest powód, dla którego minister finansów i gospodarki zdecydował się na tę propozycję, a więc CIT od banków na 2026 rok 30% podstawy opodatkowania, a później regresywnie w 2027 roku 26%, w 2028 23%. Lepiej opodatkować banki niż polskie rodziny. Tym bardziej, że banki są w bardzo dobrej kondycji finansowej. W żaden sposób nie uderza to w ich realną kondycję. Będzie to większe obciążenie, ale kogo obciążyć, jak nie tych, którzy mają tych pieniędzy najwięcej. To nie jest populizm, tylko dość oczywisty wniosek. I wiem, co za chwilę spotka pana ministra finansów. Wiem, ile sił się zjednoczy przeciwko temu pomysłowi. Mam nadzieję, że przynajmniej panie i panowie ministrowie będziecie odporni, jeśli chodzi o atak z różnych stron. Ja na pewno będę odporny i mam nadzieję, że to doprowadzimy do szczęśliwego zakończenia, a przynajmniej do tego momentu, kiedy wyląduje to na biurku pana prezydenta do podpisu. Dziękuję też za ten projekt, który powinien uprościć procedury sądowe dotyczące frankowiczów. Cały czas, jak wiecie, trwają prace, żeby ten koszmar się jak najszybciej zakończył. W tej chwili te propozycje, jakie przygotowaliśmy, mają uprościć procedurę sądową.
I powinno to przynieść dwa pożądane efekty. Nie wiem w jakiej skali, ale pożądane efekty, czyli trochę odblokowanie sądów, głównie Sądu Okręgowego w Warszawie, jeśli dobrze pamiętam, który jest najbardziej obciążony tego typu sprawami i równocześnie powinno to radykalnie przyspieszyć samo procedowanie tych spraw. Nie będę mówił o szczegółach, o tym będziemy na Radzie Ministrów mówić, ale jesteśmy pewni, że przynajmniej w części przyniesie to ulgę tym, którzy od miesięcy, od lat toczą ten bój o sprawiedliwe rozstrzygnięcie dotyczące kredytów frankowych. I teraz rzecz bardzo bliska memu sercu, też chcę się pochwalić, to zapowiadaliśmy z panem ministrem Marchewką na Kongresie Morskim w Szczecinie jakiś czas temu i to, co zapowiadaliśmy, dziękuję za konsekwencje, staje się dzisiaj faktem, znaczy stanie się dzisiaj faktem, bo dzisiaj przed nami podjęcie decyzji o programie wieloletnim budowa statków dla uczelni morskich w latach 2025-2029. Jako gdańszczanin i zainteresowany tymi sprawami miałem okazję współredagować jedno z ostatnich wydań książki Znaczy Kapitan, książki między innymi o Darze Pomorza, kapitana Borchardta. Bardzo się cieszę, że podjęliśmy tę decyzję o sfinansowaniu. To jest blisko miliard złotych, częściowo w obligacjach, większość z budżetu dla dwóch szkół, Politechniki Morskiej w Szczecinie, statek szkolno-badawczy i Uniwersytetu Morskiego w Gdyni, następca Lwowa, to był pierwszy nasz żaglowiec szkoleniowy, następca Daru Pomorza i następca Daru Młodzieży. Dar Młodzieży, nie chce się wierzyć, to już prawie 45 lat pod naszą banderą uczy studentów żeglowania, więc będziemy mieli dwa nowe statki, nowy żaglowiec dla Gdyni i nowy statek szkolno-badawczy, który też przyniesie konkretne oszczędności. Dzisiaj, kiedy prowadzimy badania, robimy to na obcych jednostkach, płacimy za to, musimy dzielić się wynikami tych badań, to wszystko nie ma większego sensu, powiem szczerze. Więc też bardzo nam zależy na tym drugiej inwestycji, bo ona także przyniesie konkretne oszczędności i zwiększenie możliwości naszych naukowych, badawczych. Także jest to bardzo konkretna inwestycja. I myślę, panie ministrze, że ten nowy dar, nie wiem jak się będzie nazywał, mówię o żaglowcu, ale pamiętam jak ile emocji i ile takiego sentymentu Przynosiły różne przygody Daru Pomorza wszystkim Polakom, później Daru Młodzieży. Dar Młodzieży został nazwany Darem Młodzieży decyzją ówczesnego rektora. A ja mam nadzieję, że wszyscy się zgodzimy i pan minister zwróci się do Uniwersytetu Morskiego w Gdyni z inicjatywą, żeby Polacy mieli wpływ na to, jak nazwiemy ten nowy dar, a może z inną nazwą, ale na pewno będzie to duma nas wszystkich, tak jak poprzednie żaglowce, więc proszę przyjąć tę propozycję i ja też pomogę, jak będzie trzeba, żeby przekonać kogo trzeba, żebyśmy wszyscy mogli dokonać wyboru tej najlepszej możliwej nazwy dla naszego kolejnego żaglowca. To tyle, jeśli chodzi o te rzeczy. A, kwestia wojska, no tu muszę być dyskretny, ponieważ z oczywistych względów wymaga to dyskrecji, ale też w jakimś sensie z satysfakcją przyjęliśmy prośbę rządu duńskiego o pomoc polskich żołnierzy w ochronie szczytu europejskiego. Jutro i pojutrze odbywa się nieformalny szczyt Unii Europejskiej. To w środę, w czwartek Europejska Wspólnota Polityczna, kilkadziesiąt państw, kilkudziesięciu liderów, premierów, prezydentów. Dania miała swoje incydenty z dronami. Pani premier Danii, rozmawiałem z nią ostatnio kilka razy, nie wyklucza niestety, podobnie jak to miało miejsce w Polsce, prowokacji rosyjskiej, te drony nad lotniskami duńskimi i rząd Danii zwrócił się do nas z prośbą, aby to polscy żołnierze współuczestniczyli w ochronie szczytów obu. Głównie chodzi o zagrożenie antydronowe i traktujemy to jako, znaczy z naszej strony jako oczywisty akt solidarności. Sami mogliśmy liczyć na pomoc naszych sojuszników 10 września w czasie ataku dronów, więc jest rzeczą oczywistą, że dzisiaj podjęliśmy już decyzję o wysłaniu kontyngentu za zgodą pana prezydenta, bo jak wiecie, wysłanie wojska polskiego za granicę wymaga zgody wszystkich instytucji. Podpisaliśmy stosowne dokumenty, ale też warto sobie uzmysłowić, jak tę dla nas tutaj, dla pana premiera Kosiniaka-Kamysza, dla mnie tę oczywistą prawdę, jak wysoko cenieni są polscy żołnierze, także jeśli chodzi o te nowoczesne techniki walki i obrony, takie jak zabezpieczenie przed dronami, albo jeszcze bardziej, powiedziałbym, wyrafinowane techniki walki na współczesnym polu walki. I właśnie takich specjalistów Polska wysyła na ochronę szczytu. Więc mamy w tym smutne okoliczności, nie ma się z czego cieszyć, jeśli chodzi o sprawę, ale mamy powód do satysfakcji, że to właśnie polscy żołnierze są uznani za tych, którzy mogą zabezpieczyć te dwa spotkania w Kopenhadze. Także i dziękuję za szybką reakcję. Na tyle byłoby dziś komunikatów publicznych z mojej strony. Także dziękuję bardzo Państwu.